To tak leci grad. Tak w ciągu, nie wiem, dziesięciu sekund. Mam nadzieję, że mi szyby nie rozwali. Masakra. <laughs> Na razie jeszcze nie jest taki tragiczny. Takie no, centymetrowe, może półcentymetrowe kulki. Ale się uspokoiło trochę. No ale jak będzie większy, to będzie masakra, bo no, ta szyba jednak jakąś ma tam wytrzymałość. Nie wiem, tak dziesięć minut nadeszła ogromna chmura z daleka. A w, nie wiem, trzydzieści sekund się zachmurzyło, ciemno się zrobiło i bach! Jesteśmy pod Monachium, Niemcy, ładujemy się na Holandię, na Venlo. Nieźle.